Przypadki słowa. Przedstawia Iwona Smolka.
Nagle, zawsze nagle, już tego nie mamy. Ten tytuł tomu Aleksandra Wiernego zwraca uwagę. Nie mamy również samych siebie. Tracimy ziemię, która zniszczona zaczyna umierać. Poeta daje nam krótkie obrazy apokalipsy. Aleksander Wierny lubi konkret, ceni sobie zwięzłość, nie rozgaduje się, gdy kreśli obraz ziemi, na którą rozrzucą nas, nawóz dla sztucznych, mięsożernych kwiatów. I ten katastrofizm jest dobrze uzasadniony.
Ziemia. Korzenie lipy wybrzuszyły chodnik. Nabrzmiały jak żyły przedramion kogoś, kto uniósł wielki ciężar, żeby go nareszcie odrzucić. Ziemia z nami nie wytrzymuje. Podchody. Dzieci szukają w lesie śladów przygotowanych przez dorosłych, znaków obcego tu porządku. Kolorowe koperty i strzałki prowadzą prosto do celu, do końca zabawy. Ptaki patrzą z wysoka, zwierzęta z zakrzewów. Dzisiaj są bezpieczne, ale to długo nie potrwa. Podchody prowadzą też dnem wyschłego na zawsze strumienia. Nie napiją się z niego wilki ani chłopcy, co kończy tu każdą zabawę, także tę na przykład w życie. Wyschnięty strumień. Znak nie do podrobienia. Kwiaty. Co wszyscy widzimy, kiedy czekamy na odlot i pochyleni patrzymy w małe ekrany? Co chcielibyśmy zobaczyć? Jaki wspólny obraz uniósłby się nad naszymi głowami, gdyby światełka smartfonów spotkały się w jednej projekcji? Jaka twarz? Jakie imię? Może rzecz albo duch? Pojęcie? Pewnie jednak brudna mgła. Pobiegniemy za chwilę do samolotów. Rozdzielą, rozrzucą nas nawóz dla sztucznych, mięsożernych kwiatów, rosnących tak blisko siebie, że ziemi nie widać ani z nieba, ani z poczekalni. Glock.
Gdyby miał Glocka, a na planecie byłby jeszcze tylko ten drugi, ta druga. Gdyby odbezpieczył i przeładował broń i zaczął szukać celu w płaskiej, szarej przestrzeni pustyni, bo przecież planeta nie może wyglądać inaczej, skoro zostało na niej tylko ich dwóch, ich dwoje. Gdyby w końcu nastała harmonia szczerbinki, muszki i obiektu, czy nacisnąłby spust, wolny od osądu i kary, czy strzeliłby do tego drugiego, tej drugiej, po prostu dlatego, żeby mógł? A gdyby to ten drugi, ta druga miała Glocka, a nie on? Wazon. Coś upadło w drugim pokoju. Uderzyło głośno o podłogę. On jeszcze nie wie, co się stało. Nie widzi, oddzielony ścianą. Zanim się poderwie i pobiegnie, na chwilę zastępuje go lęk. Siedzi zamiast niego, szybko oddycha, a on jest martwy jak krzesło, które ma pod pośladkami. Może bliskim stała się krzywda. Może nic szczególnie ważnego, zaraz sprawdzi. Ale teraz ma dość żywego lęku, bo jest w nim częściej niż radością z tego, wie, bo się ruszył i zobaczył, że nic złego się nie wydarzyło. To tylko kot zrzucił ze stołu wazon z żonkilami.
Wiersze Aleksandra Wiernego z tomu Nagle, zawsze nagle, już tego nie mamy, czytał Piotr Bajtlik. Jutro ciąg dalszy, zapraszam, Iwona Smolka.